Żeby tutaj można było godnie, bezpiecznie i przyzwoicie żyć. Polski rolnik jest dla nas priorytetem, bo jestem szczęśliwym mężem, ale też ojcem czwórki dzieci.
Dzień dobry, Małgorzata Kotarska-Ołdakowska, to jest program Podlaskie Wybory 2023. A dzisiaj gościem naszego przedwyborczego programu jest Mariusz Gromko, startujący do Senatu z Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry.
Kim jest kandydat? To jest nasze pierwsze pytanie. Proszę się krótko przedstawić i powiedzieć, dlaczego pan ponownie już kandyduje.
Przede wszystkim jestem mężem i ojcem, to jest moja główna rola w życiu, ale tutaj spotkaliśmy się w kontekście wyborów, więc zapewne pani redaktor pyta, jak wygląda moja przeszłość publiczna, polityczna. Faktycznie mam spore doświadczenie. Już w 2006 roku wystartowałem w wyborach do samorządu białostockiego. Zdobyłem mandat i przez kolejne 4 kadencje pełniłem funkcję radnego. Miałem też honor być przewodniczącym Rady Miasta Białegostoku. W 2019 wystartowałem w wyborach do Senatu. Zdobyłem zaufanie mieszkańców, zdobyłem mandat i przez 4 ostatnie lata pełnię funkcję senatora ziemi białostocko-sokólskiej. Mam świadomość, że wiele udało nam się zrobić. Mój obóz realizuje ambitny plan zmiany Polski. Dobra zmiana nastąpiła w wielu obszarach i chcemy to kontynuować. Wiele zostało zrobione, ale cały czas widzimy, że Polska potrzebuje zmiany, gruntownej zmiany.
Pierwszym naszym zagadnieniem jest bezpieczeństwo. Właśnie z tym hasłem idziecie do wyborów. Jak poprawić bezpieczeństwo mieszkańców województwa podlaskiego i szerzej Polski?
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo rozumiemy w wielu aspektach. Tutaj na Podlasiu przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców interesuje w wymiarze bezpieczeństwa militarnego. Wszyscy obserwujemy, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Prowokacje reżimu Łukaszenki, Putina powodowały, że napływ wielu migrantów, nielegalnych migrantów i próby przekroczenia przez polską granicę. Tutaj nasz rząd bardzo szybko postawił diagnozę, że nie możemy dalej się przyglądać i postanowiliśmy, że wybudujemy zaporę, którą udało się nam zrealizować, mimo
Czy ją jeszcze trzeba rozbudować, czy nie?
już mamy prawie 200 kilometrów wybudowanej, jednak widzimy, że służby białoruskie, które są zaangażowane w proceder przerzutu nielegalnych migrantów, kanałem tak zwanym przez rzekę, próbuje jeszcze z tamtej strony, od południowej strony województwa podlaskiego wpychać, bo tak to trzeba nazwać, migrantów na stronę polską. Więc tutaj rozpoczęły się prace, że również wzdłuż rzeki Świsłocz należy wybudować taką zaporę, żeby dać wsparcie Straży Granicznej.
Ale pani redaktor zapytała o bezpieczeństwo, więc to jest nie tylko militarne, ale przede wszystkim energetyczne, żywnościowe.
Jest jakieś ale. No właśnie, bo to nie tylko
Jeśli chodzi o energetykę, wszyscy widzimy, co przyniosła polityka rządów Platformy Obywatelskiej, PSL-u, rządów pana Tuska. Poddał się planowi Angeli Merkel, wybudowany został Nord Stream i cały czas przez lata ich rządów była budowana zależność Polski energetycznie od Rosji. My diagnozowaliśmy, że to jest zły kierunek, a kiedy przejęliśmy władzę, skutecznie rozpoczęliśmy dywersyfikację energetyczną. Dzisiaj możemy powiedzieć, że ani 1% ropy, energii nie płynie z Rosji do Polski, więc tutaj jesteśmy skuteczni, ale mamy ambitne plany. Chcemy wybudować jeszcze elektrownię atomową. Myślę, że powiedzie się nam i wtedy będziemy mogli mówić, że jesteśmy zupełnie niezależni energetycznie.
mówił Pan o bezpieczeństwie żywnościowym, to ja przejdę do rolnictwa. Jak polepszyć sytuację rolników? Czy PiS ma jakiś program konkretny dla rolników, czy jak myśli im pomagać?
Jesteśmy w stałym kontakcie przede wszystkim z rolnikami i w formie dialogu wypracowujemy pewne rozwiązania, które na bieżąco powstają, choćby te, które wynikły z wojny na Ukrainie. Postanowiliśmy, że mimo decyzji Komisji Europejskiej i mimo wszelkich prób nacisku na rząd polski, absolutnie polski rolnik jest dla nas priorytetem, więc tutaj nie będzie żadnej zgody na to, aby te produkty przechodziły przez Polskę. Musimy dbać przede wszystkim o polskiego rolnika, o polski rynek, polskie bezpieczeństwo żywnościowe.
No ale to nie spodobało się naszym sąsiadom trochę.
Oczywiście mamy świadomość, że ta krytyka, szczególnie ze strony niemieckiej, można było się spodziewać, ale tutaj będziemy bezwzględni. Tak jak wcześniej wspomniałem, polski rolnik to jest priorytet. Budujemy bezpieczeństwo żywnościowe na własnej produkcji, rodzimej produkcji i tutaj mógłbym zaapelować do rolników, że rząd Prawa i Sprawiedliwości sprawi, że włos z głowy im nie spadnie.
A co z przedsiębiorcami? Czy im także PiS ma dla nich jakiś pomysł, czy po prostu, jak niektórzy przedsiębiorcy mówią, <laughs> lepiej nam nie przeszkadzać?
Tu akurat zgadzam się, bo jestem też przedsiębiorcą, prowadzę przedsiębiorstwo handlowe i tak właśnie jest. To jest prawda, że jeżeli przedsiębiorcy mają tak zwany spokój, nie ma zbyt radykalnych zmian, to wtedy najbardziej są efektywni, ale trzeba czasem różne zmiany wprowadzać, aby jeszcze bardziej dać impuls rozwoju państwa, więc tutaj też jesteśmy gotowi na to, żeby wspierać polskich przedsiębiorców. Ostatnie lata, choćby ten czas kryzysów i pandemii spowodował, że pewne nowe rozwiązania potrzeba wdrażać i jakby naprzeciw temu wyszliśmy choćby z inicjatywą.
Były tarcze.
Były tarcze, które potężne środki zostały przekazane na pomoc przedsiębiorcom. To są miliardowe kwoty i tutaj myślę, że dzięki tej polityce udało nam się obronić około, tak szacujemy, tak szacują również fachowcy, że 5 milionów miejsc pracy zostało dzięki temu uratowane. Oczywiście to jest spory koszt, wydatki na tarcze, no ale one są znacznie mniejsze niż odbudowanie od zera tych wszystkich przedsiębiorstw, które mogłyby wywrócić się w wyniku turbulencji popandemicznej.
No i gospodarka wygląda na to, że całkiem dobrze się trzyma Polska.
Tak, cały czas jesteśmy zielonym punktem. Nasz rozwój, wzrost PKB jest jednym z większych w Europie, więc tutaj ta polityka, którą prowadzi premier Mateusz Morawiecki, jest jak najbardziej zasadna, żeby prowadzić tym kursem Polskę, żebyśmy stali się konkurencyjni. To widać fakt, że mamy więcej środków w budżecie. Również zaczynamy dostrzegać pewne potrzeby, jakie są w przestrzeni publicznej.
Przechodzimy do młodzieży. Co PiS może zaproponować polskiej młodzieży?
Przede wszystkim chcemy stworzyć takie warunki, żeby tutaj młody człowiek mógł w Polsce rozwijać się, mógł założyć rodzinę, żeby mógł godnie żyć, mógł sobie kupić dom, mieszkanie, żeby tutaj w spokoju, w dobrych warunkach mogły dalej wychowywać się ich dzieci. Dlatego też został ogłoszony program Kredyt 2%. Jest to preferencyjny kredyt dla młodych ludzi, którzy mogą właśnie przy wsparciu funduszu państwowego zakupić swoje pierwsze wymarzone mieszkanie, by właśnie tutaj w Polsce mogli założyć rodzinę. Chcę zwrócić uwagę, że również do młodych wyszliśmy z takim programem, gdzie zrealizowaliśmy takie przedsięwzięcie budowy żłobków i przedszkoli i w ostatnich Maluch Plus, ale też inne instrumenty, które pozwoliły, żeby w latach 2016-2022 podwoiliśmy liczbę miejsc w żłobkach i w przedszkolach.
Maluch Plus to się chyba nazywa.
No to też powoduje, że jest to dodatkowy element do tego, żeby młode osoby mogły tutaj zakładać rodziny, tutaj wychowywać dzieci i nie musiały szukać szczęścia za granicami kraju.
No i tak przechodzimy do demografii.
I co zrobić, żeby jak najwięcej młodych ludzi zostało w Polsce, a mnie interesuje, żeby jak najwięcej młodych ludzi nie musiało wyjeżdżać z naszego pięknego województwa.
Warto tu przypomnieć, że prawie 64 miliardy złotych w całej Polsce zostało przeznaczone na różne fundusze rządowe, dzięki którym samorządy przede wszystkim mogły z tego korzystać, a mogły je wydawać na poprawę infrastruktury. Wszystko to po to, żeby tutaj stworzyć takie warunki, żeby godnie i przyzwoicie żyć. I myślę, że doprowadzona nowa droga do jakiejś miejscowości, zbudowane nowe przedszkole czy remont remizy, który ma również poprawić bezpieczeństwo, wymiana sprzętu w tychże instytucjach, no to wszystko ma spowodować, żeby tutaj można było godnie, bezpiecznie i przyzwoicie żyć i myślę, że to jest tak naprawdę najważniejsze w życiu człowieka, żeby znaleźć swoje miejsce, gdzie właśnie to bezpieczeństwo, to poczucie godności było na wysokim poziomie i my staramy się tworzyć to w całej Polsce, zarówno w dużych miastach, mniejszych, ale już także w tych najmniejszych.
To są argumenty, tak? No wczoraj
Myślę, że nam to się udaje i tak naprawdę tutaj też apel do wszystkich widzów, żeby rozejrzeli się wokół siebie, zobaczyli, jak w ostatnich latach zmieniła się nasza Polska, ile inwestycji zostało oddanych do użytku, więc i wtedy,
Mateusz Morawiecki mówił w Katowicach: wyjdźcie, nie oglądajcie telewizji, nie słuchajcie tego, co mówią, wyjdźcie i się rozejrzyjcie.
no tak, my jako politycy często ogłaszamy, również informujemy mieszkańców, że zostały pozyskane środki na budowę tej drogi, na budowę dróg kolejowych i to jest realizowane. Rozglądając się dookoła siebie, widzimy te wszystkie inwestycje, no ale jednak trzeba o tym przypominać na tej zasadzie, że do dobrego człowiek szybko się przyzwyczaja, są formułowane nowe oczekiwania.
<laughs> Przyzwyczaję.
Od nich też się nie uchylamy, bo chcemy cały czas zmieniać na lepsze nasze małe ojczyzny, no ale też warto przypominać o tym wszystkim, co zostało zrealizowane, bo skala tych inwestycji jest imponująca. Jako polityk Prawa i Sprawiedliwości odwiedzam różne samorządy, spotykam się z różnymi przedstawicielami różnych opcji politycznych, którzy pełnią funkcję wójtów, burmistrzów, starostów, no i nikt nie może tego zaprzeczyć. Każdy przyznaje, że to dopiero rząd Prawa i Sprawiedliwości spowodował, że te środki napływają, że oni mogą realnie inwestować w swoje właśnie samorządy, inwestycje samorządowe. Oni wskazują, które są najpilniejsze z punktu widzenia mieszkańców ich gmin, powiatów i my tam kierujemy te środki.
Następny stały punkt naszego programu to pytanie, czym zajmuje się senator Mariusz Gromko, kiedy nie zajmuje się polityką? Co pana zajmuje poza czasem pracy?
W momencie przekraczania progu domu, gdy odcinam i poświęcam się, staram się poświęcać ten czas rodzinie. Nie zawsze to wychodzi być może tak, jakbym sobie tego życzył, bo jednak no nie sposób już zupełnie się odciąć od tych rzeczy, no ale staramy się aktywnie z rodziną funkcjonować. Pani redaktor pytała, czym się zajmujemy, więc myślę, że to w kontekście tego wolnego czasu, więc spędzamy to z dziećmi, bo jestem szczęśliwym mężem, ale też ojcem czwórki dzieci. To jest duża radość, ale też dużo obowiązków, dużo też oczekiwań z różnych sfer życia, więc staramy się tak dopasować kalendarz i plan życia domowego, żeby znaleźć czasy na spacery, na zbieranie grzybów. Akurat jesteśmy w takim okresie, gdzie wychodzimy z dziećmi szukać grzybów. W okresie zimowym to są narty, a w okresie letnim oczywiście morze, jeziora. Lubimy kąpiele słoneczne, kąpiele w polskim morzu, w polskim jeziorze. To są cudowne chwile.
<laughs> Właśnie, rozmarzyliśmy się trochę, a tu trzeba, jest czas kampanii. W takim razie ma pan teraz pół minuty, żeby zwrócić się do wyborców i powiedzieć, dlaczego powinni na pana głosować.
Szanowni Państwo, ostatnie 16 lat życia publicznego, zaangażowanie dla spraw miasta, regionu pokazało, że jestem politykiem odpowiedzialnym, ale również ambitnym. Chcę realizować ambitne zadania dla naszego województwa, dla naszego miasta, aby życie w tej naszej małej ojczyźnie było jeszcze lepsze, bezpiecznie, bardziej komfortowe i myślę, że to nam się udaje, ale żeby to realizować, potrzebuję Państwa głosu. Serdecznie proszę o głos 15 października w wyborach. Mariusz Gromko, kandydat do Senatu. Dziękuję.
Dziękujemy. To był program Podlaskie Wybory 2023, a 15 października także bardzo ważne dla Polski referendum. Przypominamy i zachęcamy do oglądania naszego programu na YouTubie, na Facebooku, skróty naszych filmów także na TikToku, a nasza strona to www.podlaskie24.pl. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo.